Siemaneczko, z tej strony Janek i kolejny vlog. Tak jak mówiłem we wcześniejszym talerzowaniu, że będziemy sobie talerzować na kolejnej działce i talerzujemy właśnie, przed chwilą zacząłem, jak sami widzicie, pierwszy przejazd dookoła. No i co, jest to właśnie to pole, to, które właśnie jest najbardziej strome i które ma glinę w sumie, najwięcej gliny jest na tym polu też, ale mniejsze. Właśnie zaraz zobaczycie, jak Lusek sobie daje radę na górkach, bo wesoło tu nie jest. Jak sami widzicie, tutaj już troszeczkę jest gorzej kryje talerzówka, ale to ze względu takiego, dlatego, że jest właśnie glina. A mało tego, że jest glina, to jest straszny pochył. Przy czym pochył jest, przy czym właśnie talerzówka trochę ucieka na bok, jak sami widzicie. I co chciałem powiedzieć? Gdzieniegdzie, jak sami też widzieliście, jest taka strasznie dziura jest ogólnie mniej więcej przez całą długość pola, to ze względu tego, że spływała woda. Spływała woda właśnie i się porobiły szlaki wodne, ale przez to powymywały właśnie dziurę i to jest najgorsze, że tu właśnie przed tą górą wymyła się właśnie taka dziura, o, tak jak teraz, o. Przez co właśnie nie mogę z pełnego rozpędu tu wjeżdżać, a tutaj jak sami widzicie, mało tego, że glina, no to góra jest wesoła, bo cały traktor, jak sami widzicie, mi spycha. Ale nie jest źle, już jestem przyzwyczajony, także to się będzie zorywać. To się będzie zorywać, aż któregoś roku może nie będzie aż takiego dużego skosu. Pyr, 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 pyr. Podjechałem do przodu przez... O. O. Także co, ogólnie już zostały mi się do zrobienia niecałe 4 hektary. Także trochę już porobiłem. Trochę już porobiłem, nie jest źle.
No jak sami widzicie tą górę. Kamera tego tak nie oddaje, ale tu jest naprawdę... To akurat pole jest bardzo wesołe pod względem uprawy. Ale mimo wszystko w tamtym roku gorzej na tym polu kukurydza oddała, a w tym roku było już naprawdę nieźle. Także to mnie cieszy, że z roku na rok pole się poprawia. Właśnie pod względem wydajności. Także zobaczymy też, co będzie w przyszłych latach. No bo tu jednak niestety, ale nie opłaca mi się siać nic innego oprócz kukurydzy. Właśnie o, tak jak tutaj są, o. Tu są takie szlaki właśnie wodne, gdzie ta woda sobie wybierała najmniejsze, właśnie takie punkty, gdzie spływała i wiadomo. Jak sami widzicie, tam pole sąsiadów, gdzie jest zupełnie wysoko, gdzie jest naprawdę wysoko. O. Także wesolutko tu, wesolutko. Pierwsze lata jak tu uprawiałem na tym polu, no nie ukrywam, że robiło się miejscami ciepło, ale tutaj właśnie już jednak 3 lata czy 4 lata już robią swoje. Także przyzwyczaiłem się w sumie do tego, więc nie robi mi to jakiejś dużej różnicy. Wiadomo, uczucie pierwsze uczucie jak się jeździ jest naprawdę bardzo dziwne. Ale uwierzcie mi, że w tamtym roku chyba był największy skłon, bo było cały czas naorywane. A ja w tamtym roku zorałem to, więc jednak już ten jeden rok troszeczkę minimalnie się wypłyciło. Nie ukrywając, no także wiecie.
No i mówię, no z roku na rok będzie tu lepiej jednak, tak? Jeżeli będę to zorywał cały czas, bo ta góra będzie troszeczkę schodziła w dół. Także tu jest na tej górze, na tym skłonie jest jeden warunek, aby się nie zatrzymać i nie podnieść maszyny. Raz zrobiłem ten błąd, jeszcze wtedy talerzowałem Fergusonem. Tak jak mnie bujło, to praktycznie mnie obróciło 90 stopni. I od tamtej pory staram się nie podnosić maszyn na tym skłonie. I staram się robić to w taki sposób, żeby się nie zatrzymywać. No a tu już właśnie jest coraz, coraz lżej będzie. Jednak także tam sąsiad ma jeszcze wyżej, daje radę. Więc nie ma co. Jak to się mówi, jak sąsiad może, to i ja muszę, tak? No. To wiadomo, trzeba to rozsądnie, z rozwagą robić. Tak, żeby faktycznie nie położyć tego ciągnika, nie? No i dobra, ja to sobie robię. Także załączę się może na tamtym kawałku, gdzie już będzie troszeczkę bardziej płaski teren, więc do usłyszenia. No i co, jak sami widzicie, jest już ciemno, tak więc za dużo sobie już dzisiaj nie nagram. Ale ogólnie dzisiaj planuję to skończyć. Planuję to skończyć, tak więc na pewno mi się wydaje, że jutro też coś nagram. Mam nadzieję, że z innej akcji. I co? Nie wiem, czy będzie mnie widać. Nie wiem, czy będzie mnie widać. Ale to ja się z wami żegnam. O, zrobimy tak. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do kolejnego vloga, bo mam nadzieję, że coś tam uda mi się dograć. A jeżeli ten by był taki krótki, to wybaczcie, ale do następnego vloga trzymajcie się i cześć.